Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Witaj, zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego trzeciego modułu kursu Przechowywanie żywności. Dzięki informacjom zaprezentowanym w filmie zdobędziesz niezbędną wiedzę przewidzianą w tej części szkolenia.
Dla producentów badanie jakości produktów spożywczych staje się obowiązkiem i pozwala na budowanie przewagi nad konkurencją. Wśród badań jakości towarów wymienić należy metody organoleptyczne, laboratoryjne, doświadczalnego użytkowania, konsumenckiej oceny. Omówmy teraz szczegółowo pierwszą z nich. Metoda organoleptyczna polega na ocenie wrażeń odbieranych za pomocą zmysłów. Metoda ta jest szybka, cechuje ją małe zużycie materiału. Oceny organoleptycznej, sensorycznej dokonuje się za pomocą zmysłów. Wzroku. Za jego pomocą określamy stopień dojrzałości, np. owoców, zmianę barwy produktów, np. ciemnienie przekrojonych warzyw, zmianę kształtu, np. roztopionej czekolady. Węchu. Ten zmysł odpowiedzialny jest za określenie nuty zapachowej, istotnej np. dla określenia świeżości produktu. Dotyku. Określamy stopień twardości i miękkości, strukturę, np. chleba oraz konsystencję. Smaku. Wyróżnia się cztery podstawowe rodzaje smaku: słodki, słony, kwaśny, gorzki. Słuchu. Można określić poziom hałasu, ale też ocenić szczelność opakowania. Ocena organoleptyczna może być przeprowadzana przez każdego konsumenta, jednak daje różne wyniki zależne od wrażliwości zmysłów oceniającego, jego stanu zdrowia, warunków otoczenia, osobistych upodobań i wielu innych czynników. Ocena organoleptyczna jest metodą subiektywną. Na rzetelność oceny organoleptycznej sensorycznej mają wpływ stan zdrowia badającego, stan psychiczny i stopień zmęczenia badającego, warunki otoczenia, temperatura, czas trwania badania, światło oświetlające badany towar, wrażliwość zmysłowa. Ogólną jakość sensoryczną produktu ocenia się bezpośrednio poprzez wykorzystanie integrującej zdolności aparatu zmysłowego albo też przy pomocy specjalnie opracowanych obiektywnych metod, np. przez ustalenie współczynników ważkości dla cech jednostkowych. Współczynnik ważkości to odpowiedni mnożnik, który zwiększa udział jednych, a zmniejsza innych cech jednostkowych w ocenie produktu. Do oceny jakości produktu najczęściej stosuje się skalę pięciopunktową.
Nota 5 oznacza poziom jakości bardzo dobry, nota 4 poziom dobry, nota 3 poziom dostateczny, nota 2 poziom niedostateczny. Oceny dokonuje się według ściśle określonych kryteriów zawartych w procedurach. Podane tam są wymagania na poszczególne noty. Na przykład notę 5 otrzyma drugi wyróżnik czekolady za kształt bardzo prawidłowy, bez śladu uszkodzeń i nadłamań. Otrzymane współczynniki ważkości zapisujemy w tabeli na wzór zaprezentowanej. Następnym krokiem jest obliczenie średniej oceny punktowej wyrobu w wyniku zsumowania iloczynów wartości średnich ocen poszczególnych cech jakościowych przez ich współczynnik ważkości. W przypadku produktów żywnościowych najważniejszy jest zmysł smaku i to jemu przypisuje się największy współczynnik ważkości w ocenie punktowej.
Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami dydaktycznymi zamieszczonymi na platformie edukacyjnej.